Jeśli jesteś frontendowcem i od 5-10 lat robisz to samo, React, Angular, Nexty, Svelte, kolejne frameworki, to musisz to usłyszeć, bo bez skilla architektonicznego utkniesz na poziomie seniora. I to nie dlatego, że jesteś słabszy, tylko dlatego, że architektura wymusza zaangażowanie w biznes. A kto podejmuje decyzje w twojej firmie? Tak jest, backendowcy. Jeśli nie złapiesz tego tematu, będzie ci ciężko przeskoczyć wyżej. Pewnego dnia się budzisz i myślisz, jeny, klepię te Reacty i Angulary już od 8 lat. Framework i biblioteki niby się zmieniają, a to React wypuści Server Components, a to Angular sygnały, ale w sumie cały czas robię to samo. Fajnie byłoby pójść krok dalej w rozwoju. Chciałbym, chciałabym się rozwijać, ale rasowemu frontendowcowi w firmie ciężko jest wejść na etap powyżej seniora. Jakimś dziwnym trafem architektami zostają prawie zawsze backendowcy. O co tu chodzi? Chciałbyś, chciałabyś wejść w temat architektury oprogramowania, w szczególności frontendu, ale tak na serio? Pogadajmy o tym. Frontend i architektura to nie są tematy, które często idą w parze w społeczności. I ja uważam, że warto to zmienić. Pewnym problemem ze słowem architektura w odniesieniu do oprogramowania jest to, że każdy może je rozumieć inaczej. I nie istnieje jedna powszechnie uznawana definicja, ani jakiś jeden punkt odniesienia. I w konsekwencji jeden myśli o plikach i folderach, a drugi myśli o prawie Conwaya. No i tu nie ma arbitrażu, który rozsądzi, kto ma rację. Tu nie chodzi o rację. Tu chodzi o biznes. Ale nie twój biznes lub przynajmniej nie tylko twój biznes, a o biznes, dla którego pracujesz. Ale po kolei. Dla wielu frontendowców architektura to dosyć namacalna rzecz, na przykład podział aplikacji na moduły. W szczególnym przypadku nawet struktura folderów i konwencje nazewnicze dla plików. Dla innych jest to stos technologiczny, który został użyty i który wymusza określone podejście technologiczne. Jeśli jednak skupiasz się na plikach, folderach, bibliotekach i frameworkach, to istnieje duże ryzyko, że naprawdę ważne rzeczy mogą ci umknąć. Może też być tak, że wcale nie będziesz ponosił, ponosiła odpowiedzialności za swoje decyzje, bo zmienisz projekt albo zmienisz firmę i z konsekwencjami twoich decyzji będą się boksowali inni. A ty nieświadomie pójdziesz sobie radośnie do kolejnego projektu, gdzie wypróbujesz kolejne biblioteki albo kolejny framework. I to, co w projekcie najistotniejsze, może ci nadal umykać, bo tu potrzebna jest zmiana podejścia. Zmiana, nazwijmy to, frameworka mentalnego. To co proponujesz w zamian, szefie? Architektura nie istnieje w oderwaniu od biznesu. Gdzie przez biznes rozumiemy w szerokiej perspektywie produkt, który sprzedajemy, usługę, którą oferujemy klientom, samych klientów, którzy za nią płacą, a także firmę czy też organizację, która to wszystko spaja w jakąś jedną większą całość. Dlaczego rozmowę o architekturze frontendu zaczynasz od klientów i biznesu? Powtórzę, trzeba sobie wbić do głowy. Architektura nie istnieje w oderwaniu od biznesu. Architektura nie jest celem samym w sobie. Architektura ma służyć wyższym celom, na przykład celom biznesu. Nie żeby cele biznesowe zawsze były wyższymi celami, choć dla właścicieli kapitału na pewno tak jest.
Pomyśl sobie o budowaniu budynku. Zatrudniasz projektanta albo architekta. Ten ci mówi, że w tym sezonie najlepiej jest budować z bloczków beliksowych, a że pustaki ceramiczne i gazobeton, no to generalnie legacy. I że jeśli nie dasz mu roboty z bloczkami beliksowymi, to on chrzani tę robotę i idzie do konkurencji. Zobacz, nie powiedziałeś mu jeszcze, co chcesz budować, ani też w ogóle po co ta budowla ma powstać, ale ten już z góry zna stos technologiczny, bo go lubi, bo ma do niego stosunek emocjonalny. No w budowlance takich architektów to raczej nie ma. To dlaczego my, deweloperzy, tak często staramy się zbawiać biznes technologią, jakby to technologia miała przesądzić o sukcesie produktu? Pytanie mogłoby brzmieć, czy stawiamy wieżowiec, domek jednorodzinny czy stodołę? Ale jeszcze lepsze pytanie brzmiałoby, a jaki problem pan, pani chce rozwiązać? Jaki cel ma pełnić? Czy to ma być do pracy, do mieszkania, do rozrywki? Jak dużo ludzi ma tutaj przebywać i z jaką częstotliwością? Jaką w ogóle usługę chcecie oferować w ramach tego budynku? Czy w ogóle jakąś usługę chcecie oferować? A ograniczając się do wyłącznie projektu budowy domu, na przykład jednorodzinnego. Pytanie o strukturę. Jak duża ta rodzina? Ile osób mieszka? Ile dzieci? A jak garaż, to na ile aut? Pytania o zachowania. Czy spędzacie dużo czasu poza domem? Czy lubicie organizować przyjęcia? Jesteście typami zbieraczy, czy bardziej Marie Kondo? Pytania o zmiany. Czy planujecie powiększać rodzinę? Czy myślicie o tym domu w kategoriach mieszkania na zawsze? Czy dopuszczacie, że w ogóle wyjedziecie kiedyś za granicę? Czy widzisz już odniesienie do frontendu, który budujesz? Architektura to nie tylko materiał, a w kontekście software'u, technologie, frameworki, biblioteki, jakich używasz. Architektura to przede wszystkim uwzględnienie, kto tego będzie używał, w jaki sposób i jak to się może zmieniać wraz z upływem czasu. Czyli nie tylko statyczny materiał i kształt, ale także wszelka dynamika ludzi, zespołów, interakcji, procesów biznesowych. Architektura to także to, z czego możemy zrezygnować, a może właśnie nie możemy zrezygnować. To cała masa kompromisów, na jakie idziemy. Klasyczne, chce pan szybko, dobrze czy tanio? Można wybrać dwa. Architektura to także godzenie z czasem sprzecznych interesów, na przykład szybkości dostarczania rozwiązania wraz z jakością kodu czy szybkością jego działania. Architektura to także zestaw podjętych decyzji, które może być w przyszłości ciężko zmienić. Wreszcie, architektura to all the important things, whatever that is. Swoją drogą, nie ma architektury bez czytania książek, drodzy Państwo. No dobrze, ale powiedz mi, jaki to ma w ogóle związek z frontendem? Zacznijmy od tego. Błąd, który urośnie do małej skali, boli mało. Błąd, który urośnie do bardzo dużej skali, potrafi zabić.
Jeśli pracujesz nad frontendem w małej firmie, małym produkcie, małym systemie, który ma małą liczbę klientów i lub użytkowników, to jest spora szansa, że nawet nie zorientujesz się, że błąd istnieje. Sytuacja ma się jednak zupełnie inaczej w systemie dużym i lub skomplikowanym, gdzie jest wiele zespołów, którym różni product managerowie albo product ownerzy nadają różne cele i priorytety, gdzie ten sam byt biznesowy współistnieje w wielu różnych miejscach systemu, w zupełnie różnym celu. Lub gdzie działanie jednego zespołu może wpływać na drugi. Gdzie wdrożenie, które chce wykonać jeden zespół, może wymagać współpracy i synchronizacji między różnymi zespołami. Jak cały ten pierdzielnik ogarnąć? Właśnie takimi rzeczami przede wszystkim zajmuje się architektura. I można się spierać, na ile architektura frontendowa różni się od architektury po prostu. Fakt jest taki, że pryncypia, reguły, kompromisy i wzorce są te same, ale każda platforma, a nawet technologia może mieć owszem jakąś swoją specyfikę. I w danej platformie jeden wzorzec sprawdzi się doskonale, a inny będzie do niej pasował jak pięść do nosa. Ale znajomość i rozumienie fundamentów to jest potężne narzędzie, nie tylko w rękach architekta, ale i każdego dewelopera. Dawaj wreszcie ten frontend, typie! Spoko, typie. Używasz monorepo? Jakiegoś Nxa, Lerny czy czegokolwiek innego? Dlaczego właściwie to robisz? Owszem, niektóre komendy można uruchamiać szybciej dzięki temu, że monorepo śledzi pod spodem zależności i ewentualnie uruchamia tylko to, co się zmieniło. Ale czy zadałeś sobie w ogóle pytanie, dlaczego pewne rzeczy chcesz współdzielić? Ile w ogóle zespołów nad tym projektem pracuje? Czy może jest tak, że różne zespoły zaczęły sobie deptać po piętach i żeby uniemożliwić importowanie niewłaściwych rzeczy, ustawiliście NX Module Boundaries? Zasadniczo, w przypadku małego projektu, nad którym pracuje jeden zespół, to nie robi dużej różnicy. W czymś tam i tak trzeba pisać. Ale w przypadku wielu zespołów różnica zaczyna być ogromna. Bo monorepo służy przede wszystkim do współdzielenia i jak każda rzecz w architekturze i designie, jest to miecz obosieczny. Zajebiście, że każdy w razie potrzeby może sięgać gdzie chce, ale w niektórych przypadkach to wręcz beznadziejnie, że każdy może sięgać gdzie chce. Spójrz na prawo Conwaya. Struktura systemu informatycznego zawsze odzwierciedla strukturę komunikacji, organizacji, która go tworzy. Jakie to ma znaczenie dla frontendowca? Jeśli nad produktem pracuje jeden zespół, to w zasadzie żadne, ale jeśli pracuje wiele zespołów, to kolosalne. Pierwsza i najważniejsza zasada: z prawem Conwaya nie należy walczyć. W nowoczesnym software developmencie zespoły mają być autonomiczne i mają móc niezależnie od reszty zespołów dostarczać rozwiązania na produkcję. A co to ma wspólnego z monorepo? A że im więcej nawrzucacie sobie wspólnych zależności technicznych oraz zależności między zespołami, tym bardziej rzucacie sobie kłody pod nogi. Ha! I to jest najlepsze. Czy to znaczy, że w wielozespołowym produkcie monorepo zawsze musi iść pod prąd? Jasne, że nie. Ale w praktyce często tak właśnie wychodzi. Bo frontendowcy nie myślą o zależnościach między zespołami. Myślą o tym, czy w Reakcie używać useState, useReducer czy jakieś biblioteki do hooków. A w Angularze podniecają się, że kolejne API frameworkowe przeszło na sygnały. Czy słyszeliście kiedykolwiek o projekcie, który odniósł sukces dlatego, że kod frontendowy używał hooków albo nie?
Czy słyszeliście o projekcie, który w zależności od tego, czy CSS-y opędzał Tailwindem lub czymś innym, wdrażał na produkcję częściej lub rzadziej? No właśnie. A słyszeliście o projekcie, w którym był bajzel i na poziomie organizacji, i na poziomie kodu, i na poziomie zależności, i fail jednego zespołu kaskadowo sprawiał, że nikt nie mógł nic wdrożyć? Albo że deweloperzy zrobili kawał świetnej, ale nikomu niepotrzebnej pracy, która nigdy nie weszła na produkcję? Nie zrozumcie mnie źle, kod i biblioteki są ważne, ale one są tylko narzędziem. I teraz się pojawia kluczowe pytanie. Dobieramy narzędzie do problemu, czy problem do narzędzia? Spotkałeś się z frontendowcami, którzy jeszcze nie mają pojęcia, co w ogóle produkt robi, kim jest użytkownik, ale już i tak wiedzą, jaki będzie stos technologiczny od A do Z? I tu klasyk. W 2015 roku świat ujrzał Reduxa. Absolutnie wszyscy się nim zachwycili. Wszyscy wpychali go na chama wszędzie. Była powszechna miłość. Fast forward 2019. Wszyscy powszechnie nienawidzą Reduxa. Pytanie, czy to Redux się tak bardzo zmienił? Owszem, zmieniło się API. Jest Redux Toolkit, który redukuje boilerplate i dla typowych przypadków użycia sporo ułatwia. O tym zaraz. No ale to jeśli API jest przyjaźniejsze, to ludzie chyba powinni spoglądać bardziej łaskawym okiem, a nie tym bardziej mieszać Reduxa z błotem. Czy w towarzystwie frontendowym ktoś się zastanawia, jaki styl architektoniczny Redux promuje? Jakie konsekwencje niesie scentralizowany store od strony modelowania danych i modularyzacji? Kto się zastanawia nad tym, w ilu różnych kontekstach dana encja jest używana w projekcie? Na przykład produkt e-commerce, czy produkt na stronie ofertowej wraz ze wszystkimi swoimi wariantami, i produkt dodany do koszyka, i produkt będący pozycją na fakturze, i zakupiony produkt, na podstawie którego klientowi naliczono jakiś tam rabat na kolejne zamówienie. Czy to jest dokładnie ten sam produkt? Jakie będą konsekwencje, jeżeli wrzucisz znormalizowaną definicję produktu, z której będą korzystały wszystkie moduły, robiąc skomplikowane selektory? Czy długoterminowo nie lepiej, żeby każdy byt biznesowy był dostosowany per widok? Ile definicji produktu powinno być na frontendzie? A jak powinno w ogóle wyglądać API po stronie backendu? Ja nie wiem. To zależy. Każdy głupi wie, że to zależy, ale pytanie od czego? Od kontekstu produktu, biznesu, organizacji, priorytetów. Jakie inne moduły lub tym bardziej zespoły zależą od tego kawałka kodu? A jakie w ogóle mamy zespoły w naszej organizacji? Który zespół odpowiada za co? Z jaką częstotliwością w ogóle wdrażamy? A czym jest powszechnie kochany Redux dziś? Zdaje się, że falę największej miłości ma już za sobą. Ale spójrzmy na Next.js. Jakie są zasadnicze plusy i minusy Nexta? Kluczowa zaleta. Technicznie umożliwia renderowanie całej strony lub wybranego kawałka po stronie serwera, dzięki czemu możemy zoptymalizować m.in. Core Web Vitals. Kluczowy minus. Potrzebny jest serwer, który będzie uruchamiał procesy nextowe. W porównaniu do architektury Single Page Application, gdzie cały frontend to był po prostu zestaw statycznych plików, do których potrzebny był dowolny serwer plików. No i teraz pytanie, czy w kontekście Twojego produktu wybór jest zasadny?
Owszem, dla niektórych biznesów szybkie renderowanie strony to jest być albo nie być. Być może szybkość działania systemu jest pośrednio lub bezpośrednio skorelowana z dochodami firmy, bo na przykład firma jest e-commerce'em albo wydawcą treści. A być może aplikacja jest przeznaczona dla wysoce wyspecjalizowanych ekspertów, którym totalnie wisi, czy załaduje się inicjalnie w sekundę, czy w 3 sekundy. A że główny czynnik decyzyjny, w czym będziemy pisać nasz frontend, sprowadzał się do a co jest teraz modne? I jakie mogą być skutki, to już możecie się sami domyślić. Są takie produkty, które na tym głęboko popłynęły, jak zresztą na wszystkim, prawda? Ani Redux nie jest zły, ani Next.js nie jest zły, ani monorepo nie jest złe, ale powinny się wpisywać w kontekst projektu. Powinny też się wpisywać w architekturę, którą uznano za optymalną. Ale optymalną nie na zawsze. Bo przecież jeżeli dziś nad twoim produktem pracuje jeden zespół, to za 3 lata może być już 5 zespołów, jeżeli odniesie sukces. A fajnie by było, prawda? Więc architektura, która wam wystarcza dzisiaj i architektura, której możecie potrzebować za 3 lata, to mogą być zupełnie dwie inne rzeczy. Dzisiaj być może w zupełności wystarcza wam monolit, mam nadzieję, że modularny, ale w przypadku rozrośnięcia się zespołów sensu mogą nabrać mikrofrontendy, które znowu w szerokiej społeczności nie są lubiane, ale nie przez pryzmat technologii, a powinny być dobierane przez pryzmat problemów, jakie rozwiązują. Bo cała sztuka w tym, aby najpierw zrozumieć problem, a dopiero potem do niego dobierać rozwiązanie. Jest masa różnych wzorców, jest też sporo stylów architektonicznych. Planujesz zostać architektem, albo co najmniej w praktyce pełnić taką rolę? Siłą rzeczy, doba jest za krótka, aby nadążać za nowinkami we wszystkich frameworkach i jednocześnie nadgonić pryncypia architektoniczne, które na dobrą sprawę nie zmieniły się od dziesięcioleci. Absolutnie kluczowa rzecz to uświadomić sobie, że punkt ciężkości w architekturze nie leży w toolingu i nie leży w strukturze folderów, ani konwencjach nazewniczych plików. I to, czy powinny się trzymać reguły, że komponenty muszą być w jednym pliku albo nie. Bo długoterminowo jakie to ma kurde znaczenie? Zamiast tego odejdź od biurka, wychyl głowę ponad kod, zastanów się nad SDLC, Software Development Lifecycle. Które decyzje mają wpływ na to, jak szybko dostarczacie wartość biznesową? Które decyzje przybliżają was do tego celu, które oddalają, a które są zupełnie nieistotne. A jako miły efekt uboczny, jeśli zaczniesz z biznesem rozmawiać jego językiem, to tenże biznes bardzo to polubi. A ty z czasem będziesz mieć niewspółmiernie większy wpływ i decyzyjność. Fajnie, fajnie, w teorii wszystko fajnie, ale jak to możesz zastosować w praktyce w niemalże każdym projekcie frontendowym i co wiele projektów ma zrobione źle? Wyjaśniam w tym wideo.